No dzieją się ciekawe rzeczy, nie? Z ostatniej sondażowej dynamiki naprawdę wychodzi, że PiS staje się bardzo, ale to bardzo silny. Rośnie kosztem wszystkich innych, wszyscy inni delikatnie spadają i konwencje, które się odbyły, które w naszej opinii, tak jak mówiliśmy i będziemy to utrzymywać, wygrało P O, a nie PiS. Mogły nic nie zmienić, chociaż to okaże się przy następnych sondażach, które bardziej ujmą jeszcze te konwencje. Bo na razie jest jeden sondaż, który był w momencie, kiedy konwencje jeszcze trwały. On, wiecie, nie pokazuje jakiejś super wielkiej zmiany. Więc w tym filmie porozmawiamy o tym, co się dzieje. Porozmawiamy też o kwestiach tych wizowych, tej afery. Porozmawiamy o kwestiach zboża ukraińskiego, bo to może mieć bardzo duży wpływ na wybory. Porozmawiamy sekundę o kwestii raportu N I K u, ale też o innych rzeczach, takich jak na przykład zarejestrowanie się ostatniego już komitetu ogólnopolskiego, czyli Polska jest jedna, o której pewnie nic nawet nie słyszeliście. Więc w tym filmie będzie naprawdę masa rzeczy, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy i lećmy do tego materiału. Ale zanim, czy was też strasznie irytują te spamowe telefony, które dostajecie, albo maile od książąt, którzy chcą wam przelać majątek całego swojego życia, a kiedy tylko wyślecie im numer PIN, to yy, nagle się nie odzywają. To trochę smutne w sumie. Cały czas czekam na swoje pieniądze swoją drogą, ale te sytuacje po części spowodowane są tym, że nasze maile, dane, numery telefonów i cała masa informacji o nas krąży sobie po internecie, nie wiadomo gdzie, i dostęp do niej mają prawdziwe bandziory. I jakoś to jest mało fajne, no to wy macie prawo żądać usuwania tych danych z internetu, tak żeby one się nie pojawiały. Ale to jest długotrwały proces, problematyczny proces tych data brokerów, czyli ludzi, firm, które te dane sprzedają, jest bardzo dużo. A do tego nawet jak żądacie usunięcia, to jeśli po dwóch dniach przyjdą do nich nowe wasze dane, to już nie muszą ich usuwać, musicie znowu do nich pisać. Na szczęście tutaj, cały na biało, wchodzi partner dzisiejszego odcinka, firma Incogni. Incogni to firma, która zajmuje się kontaktem z data brokerami za was, to oni ich męczą, cóż za odwrócenie ról. I żądają usunięcia waszych danych i to cały czas żądają, więc nawet jeśli wpłyną nowe dane, no to Incogni, jeśli macie u nich cały czas wykupioną subskrypcję, będzie cały czas dbała o to, żeby te dane się tam nie pojawiały. Cały proces jest mega prosty, rejestrujcie się z naszego linku w opisie, wpisujecie tam swoje dane, które mają być chronione i firma Incogni na bieżąco dba o to, żeby były usuwane przez data brokerów. Fajne? Bardzo fajne, a może być jeszcze fajniejsze, bo dzięki naszemu kodowi ORBNEWS, który, wiecie, no po prostu link macie w opisie, wpiszcie tam ten kod, to dostaniecie sześćdziesiąt procent zniżki na abonament. sześćdziesiąt procent! To jest bardzo dużo procent, więc lećcie, sprawdzajcie i wiecie, cyberbezpieczeństwo naprawdę ważna rzecz, w sensie mamy personalnie też na ten temat lekkie skrzywienie, w sensie trzeba o to dbać, naprawdę trzeba o to dbać, więc bardzo dziękuję Incogni za bycie partnerem dzisiejszego odcinka. Ale teraz już przejdźmy do rzeczy. My powiemy szczerze, że nie wiemy, czy w tym momencie w PiSie otwierają się korki od szampana, czy raczej jest przygotowywanie się na ciężkie czasy, które mogą nadejść, bo oba te scenariusze są realne, ale nie zdziwiłoby nas to, gdyby ludzie w sztabie PiSu naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszyli. Zapytacie dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Sondaże bardzo mocno pokazują obecną przewagę PiSu nad całą resztą stawki i ta przewaga rośnie. W naszej opinii widać nie tyle zabory, co widać ten tydzień, który był przed tymi konwencjami wszystkimi partyjnymi, w którym to PiS jako jedyny mówił rzeczy, nie? W sensie to oni mieli te swoje małe obietnice, to o nich było cały czas rozmawiane. Cała reszta tak naprawdę opozycji gdzieś zniknęła nam w tle, może nawet nie tyle cała reszta, co Platforma Obywatelska po prostu zniknęła i nie robiła nic absolutnie, aż do samego końca tygodnia, no ale mało co zrobiła, no i to pokazuje się teraz w sondażach, w których PiS naprawdę no prze do góry jak chory. I naprawdę dochodzimy do momentu, w którym można już zaryzykować twierdzenie, że nie niemożliwym scenariuszem Takim, wiecie, w sensie nie mówimy, że to się stanie, ale nie nieprawdopodobnym scenariuszem jest wizja tego, że PiS będzie miał większość i to samodzielną większość bez nikogo innego. Wydaje się, nawet PiS w to wierzy, biorąc pod uwagę ich ostatnie ataki na Konfederację i jakby, wiecie, takie no zmiany kursów w stosunku do Konfederacji. Bo naprawdę, jeśli te trendy się utrzymają, Konfederacja nie zrobi jakiegoś super wyniku wyborczego z dzisiejszej perspektywy, a Trzecia Droga wpadnie pod próg, co uwaga, no nie jest absolutnie wykluczone, o tym będziemy mówić później, to tak, PiS ma szansę w tym momencie na samodzielną większość. To się wydaje abstrakcyjny scenariusz na razie, nie twierdzimy, że tak się stanie, ale mówimy, że zaczyna być to realna sprawa. I my wiemy, to jest zaskakujące, ale jednak. Ale oczywiście utrzymanie tego trendu może nie być takie proste, bo dzieją się rzeczy, które PiSowi mogą zaszkodzić. Pierwsza i chyba najważniejsza rzecz obecnie to kwestia ukraińskiego zboża. Ukraińskie zboże, jak pewnie wiecie, ma embargo. To embargo będzie trwało do piętnastego września, czyli tak naprawdę zaraz się kończy. No i pytanie brzmi, czy Unia Europejska utrzyma to embargo? Pojawiało się wiele głosów, że nie utrzyma, pojawiają się głosy, że może PiS to załatwił i tak dalej, ale w dużym skrócie kwestia z embargo na ukraińskie zboże jest bardzo, ale to bardzo ważna. Dlaczego? Bo sześćdziesiąt pięć procent Polaków chce tego, żeby embargo zostało zachowane, czyli no bardzo duża większość ludzi chce, żeby ukraińskie zboże nie mogło być tak po prostu wwożone do Polski. To jest kwestia oczywiście dbania o rolników, to jest kwestia całej tej narracji o tym, że wiecie, no to ukraińskie zboże zalewa nasze rynki, jest jakieś tam, wiecie, gorszej jakości i tak dalej. To jakby nie ma znaczenia. Chodzi o to, że większość Polaków ogólnie nie chce, żeby to ukraińskie zboże w Polsce się znalazło. No i to sprawia, że sytuacja jest z jednej strony niezręczna, z drugiej strony potencjalnie można na niej coś wyborczo wygrać. Bo PiS już teraz mówi, że nawet jeśli Unia Europejska nie utrzyma embarga, to PiS sam w sobie, wiecie, to embargo zrobi jednostronnie, jako Polska, co jest trochę nielegalne na wielu poziomach, ale wiecie, przy sześćdziesięciu pięciu procentach poparcia dla nawet nielegalnej decyzji rządu, no to jakie mogą być sankcje potencjalne? No, no średnio coś można z tym zrobić, nie? W sensie kto, kto coś z tym zrobi, że PiS zakaże? My tam jesteśmy w stanie założyć, że niezdecydowani wyborcy raczej potraktują tą decyzję jako dobrą decyzję niż złą decyzję, co sprawia, że w sumie PiS może w ich oczach tylko zyskać. Co oczywiście nie zmienia faktu, że nie jest to jedyna możliwość, bo w naszej opinii my tak zakładamy, że zdarzą się, jeśli do tego dojdzie, że PiS sam zablokuje ukraińskie zboże, nie? Bez zgody Unii Europejskiej, to dojdzie do dwóch narracji. Jedna narracja to będzie narracja PiSu, który będzie mówił, że to jest dobra decyzja, to jest propolska decyzja, to jest patriotyczna decyzja, Niemcy nie będą nam mówić, co mamy robić i my dbamy o polskich rolników, polski przemysł, jakby w ogóle o Polaków, Polskę i my tutaj będziemy podejmować takie suwerenne decyzje, versus narracja pod tytułem PiS znowu łamie prawo, znowu kłóci nas z Unią Europejską, PiS postępuje nielegalnie na arenie międzynarodowej, gdybym to ja, to mówi Donald Tusk, był u władzy, to załatwiłbym to w taki sposób, że wszyscy byliby zadowoleni, nie musielibyśmy robić nielegalnych rzeczy, a na koniec ukraińskie zboże i tak nie wjechałoby do Polski. Podejrzewamy, że to może być oś sporu, szczególnie patrząc na to, że Donald Tusk wysłał Kołodziejczaka do Unii Europejskiej, żeby dyskutował i załatwił to, żeby, wiecie, to ukraińskie zboże nie było wpuszczane, co jest dosyć ciekawym zagraniem i w ogóle sprawia, że, że co w ogóle Kołodziejczak staje się takim Morawieckim dla Kaczyńskiego, w sensie, że Kołodziejczak staje się dla Tuska takim Morawieckim dla Kaczyńskiego, to on będzie premierem? Nie sądzimy, ale no kto wie. Znaczy nie, nie, nie sądzimy, raczej nie, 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 to się nie stanie. W każdym razie to jest jakaś odpowiedź Tuska, nie? Wysłanie Kołodziejczaka do Unii Europejskiej, bo to oczywiście sprawia, że Kołodziejczak ma pole, żeby mówić o nieudolności polityki rolnej PiSu względem Unii Europejskiej, w ogóle nie, nieudolnej polityce PiSu względem Unii Europejskiej. Więc jest to jakaś odpowiedź, zobaczymy, jak to wszystko się rozegra. Dużo zależy od tego, czy Unia Europejska faktycznie zdejmie to embargo, czy je utrzyma, a jeśli go nie utrzyma, to jakie będą reakcje partii i jakie będą głosy z różnych stron barykady. To jest naprawdę kryzys, na którym bardzo dużo można zyskać i można bardzo, ale to bardzo dużo przegrać, więc uważamy, że z perspektywy najbliższych paru dni wyborczo to będzie najważniejsza absolutnie rzecz. Ale tak, jest to tykająca bomba. Do tego z rzeczy, które gdzieś czekają pod powierzchnią i mogą wystrzelić, mamy aferę wizową. Afera wizowa to jest afera związana z tym, że no, pojawiły się doniesienia i w ogóle, wiecie, no tam wywalenie, wywalenie ludzi z M S Z-u w sprawie sprzedawania polskich wiz ludziom w krajach takich jak, nie wiem, Indie, Pakistan i tak dalej, i tak dalej. W sensie, że trzeba było płacić dużo pieniędzy za to, żeby dostać wizę do Polski, to nawet nie, wiecie, Polsce czy coś, tylko pośrednikom, którzy zgarniali cały ten hajs. No a wiadomo, polskie wizy jeszcze są połączone z tym, że jak dostajecie taką wizę do Polski, to macie do Unii Europejskiej, więc już w ogóle no to były oblegane wizy. Wyszły dane Eurostatu, które pokazały, że tak, my tych wiz wydajemy absolutnie bardzo dużo, wiecie, absurdalne ilości. Jest prowadzone śledztwo w tej sprawie, no przez to, że mamy te śledztwa dziennikarskie teraz i dużo się o tym pisze, no to wychodzi coraz więcej szczegółów, coraz więcej informacji i tak dalej. No i to jest ciekawy temat, bo gdyby ten temat wyszedł z bańki, to bardzo mocno podważa narrację PiSu o no właśnie tym, że nie będą wpuszczać imigrantów, że bezpieczeństwo Polski i tak dalej, no bo oni łączą niewpuszczanie imigrantów z bezpieczeństwem Polski, więc biorąc pod uwagę, że wpuszczają imigrantów na masową skalę, podobno nawet pojawiały się głosy z M S Z-u i naciski z M S Z-u, żeby tych wiz wydać więcej, bo polski biznes się tego domaga, to mogłoby to atakować narrację, którą PiS próbuje robić. Tylko w naszej opinii na razie ta afera nie ma potencjału, przynajmniej na razie, bo jest za bardzo bańkowa, to znaczy do wyborców PiS nawet to nie dotrze za bardzo, a to mogłoby bardziej ich demobilizować niż mobilizować elektorat opozycyjny. P O próbowało grać na mobilizowaniu elektoratu opozycyjnego tym faktem, tylko że wiecie, no jak zrobili te swoje spoty, czy tam ten swój spot, to w sumie estetycznie to wręcz mamy wrażenie, że trochę zniechęcili wyborców Platformy Obywatelskiej do głosowania na Platformę Obywatelską niż zachęcili jakichś nowych. Bo jednak taka retoryka o imigrantach to jest bardziej retoryka PiSu niż Platformy Obywatelskiej. Wyglądają w tym po prostu nieszczerze i ich wyborcy raczej nie chcą tego widzieć. Więc my powiemy szczerze, że nie do końca wiemy, jak opozycja mogłaby tym skutecznie grać, żeby coś uzyskać. Oczywiście poza Konfederacją. Konfederacja ma tutaj łatwe pole, ale ta reszta opozycji, jak mogłaby tym grać, żeby to wykorzystać, bo Konfederacja dostaje rzeczy za darmo znowu w tym momencie. Trochę problem. I z tego powodu wydaje nam się, że ta afera na koniec dnia może być kapiszonem. Do tego trzecia sprawa, która się pojawia, bo oczywiście w mojej kampanii pojawia się dużo spraw, mamy kwestię N I K u. Najwyższa Izba Kontroli zrobiła swój raport na temat tego, co się działo w pandemii i w dużym skrócie no zjechała rząd za to, że był absolutnie, jakby nie zrobił wszystkiego, co mógł, nie zrobił dobrze, nie zachował się dobrze w trakcie pandemii, robił głupie rzeczy, robił źle rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No się po prostu jazda po rządzie. Jest tutaj zdecydowany wjazd w PiS, ale mamy wrażenie, że nie na korzyść Platformy Obywatelskiej, Lewicy czy tam Trzeciej Drogi. Oczywiście może trochę na ich korzyść, no bo mają jakiś temat, żeby atakować PiS, ale wydaje nam się, że to jest chyba największy prezent znowu dla Konfederacji, no w której elektoracie prawdopodobnie największy odsetek ludzi jest taki jeszcze, wiecie, żyje pandemią w jakiś sposób, tak? W sensie, no kwestie szczepień i tak dalej, nie? Noszenia maseczek. Więc wydaje nam się, że to jest jakby ten elektorat, który na tym skorzysta najwięcej i Konfederacja dostaje tutaj pewne polityczne paliwo, żeby prowadzić swoją kampanię, co wydaje się być bardzo potrzebne obecnie, patrząc na jej spadki sondażowe i to, że te spadki się utrzymują, bo mówiliśmy o tym jakiś czas temu, że wiecie, no to są te spadki, ale są wakacje, więc może poczekajmy, aż to wróci. Na ten moment wydaje się, że Konfederacja naprawdę spadła i już tam pojawiają się jakieś analizy, kto od nich odpadł i dlaczego. E, trochę wynika to chyba z tego, że Konfederacja nie prowadzi jakiejś mocnej kampanii, nie mają te swoje spotkania Bosak, Mentzen Live na żywo i tak dalej, ale to nie jest takie, wiecie, programowe występowanie trochę jak robią inne partie. Zapowiadają oczywiście swoją konwencję teraz na dwudziestego trzeciego września do katowickiego spotka. No i sam Mentzen twierdzi, że właśnie dzięki temu odzyskają inicjatywę i, i ruszą do przodu.
Aczkolwiek w ogóle on sam mówi, że wiecie, dziesięć procent to byłby dobry wynik w wyborach, to już pokazuje, że jednak celują trochę niżej. Więc Konfederacja dostaje paliwo w postaci tego raportu N I K u, w postaci właśnie tych uchodźców i będzie miała swoją konwencję, ale na ten moment nie wydaje się, żeby Konfederacja jakoś super mocno miała potencjał na wzrosty, czyli potencjał ma, tylko nie wydaje się, żeby na ten moment była najsilniejsza z w przeciągu ostatnich paru miesięcy, kiedy widzieliśmy ją dużo potężniejszą. To jest po prostu ciekawe z naszej perspektywy. W tym wszystkim dla pełnego obrazu warto zauważyć stabilizującą się dosyć mocno pozycję Lewicy. Lewica osiada na tych swoich procentowych wynikach gdzieś tam, wiecie, takie osiem do dziesięciu procent gdzieś tam sobie siedzi i w sumie się nie rusza i chyba dobrze się tam czuje. Oni teraz mają jednak taki jednak mocno vibe, żeby się utrzymać po prostu w tym miejscu i to będzie dla nich okej. Do tego dostali gdzieś tam mały prezent w postaci no tego właśnie spotu Platformy Obywatelskiej, bo jesteśmy w stanie założyć, że jest jakaś grupa ludzi, która waha się na głosowanie między Platformą Obywatelską a Lewicą i widząc taki spot, który kojarzy im się ze spotem PiSu, bardziej przybiorą formę, bardziej utożsamią się z Lewicą, która jednak, wiecie, te spoty krytykuje, niż z Platformą, która je robi. Więc wierzymy, że gdzieś tam minimalnie mogli na tym zyskać, pewnie jakoś nie super mocno, ale minimalnie, więc Lewica na ten moment wydaje się być po prostu bezpieczna i sobie leży na tych swoich procentach i chyba nie ma jakichś ambicji specjalnych, żeby super rosnąć, ale na ten moment nie wydaje się, żeby jakoś ultra mocno groziły jej spadki. No i mamy jeszcze beznadziejną sytuację trzeciej drogi, czyli Hołowni i Kosiniaka-Kamysza, gdzie tak naprawdę obiektywnie należy zapytać, czy oni się jeszcze wahają na tym progu, czy już są pod nim i desperacko próbują łapać oddech, wynurzając się nad niego. Bo my to powiem po raz pierwszy w tym programie, tak serio, w sensie, no my nie mówiliśmy takich rzeczy, bo uważaliśmy, że to jest jednak trochę za wcześnie, przesada i jakby to jest trochę takie straszenie, ale na ten moment, jeśli już się dzisiaj spojrzy na sondaże, no to zaczynają się naprawdę poważne wątpliwości, czy trzecia droga przekroczy próg wyborczy. I to nie są wymyślone wątpliwości, tylko no takie już prawdziwe. I my absolutnie nie chcemy tutaj przesądzać, w którą stronę to pójdzie, naprawdę nie chcemy tego robić, bo nie wiemy, ale no zagrożenie jest realne już w tym momencie i trzeba to przyznać wprost. Szczególnie uważamy to za realne, że widzimy potencjalny taki efekt trochę spirali, to znaczy wiecie, jeśli trzecia droga, nie, nagle będzie miała sondaże, że jest pod progiem, to jest szansa, że jakaś część wyborców będzie takie, kurde, no to ja nie chcę zmarnować swojego głosu głosując na partię pod progiem, to zagłosuję na inną partię. No i w następnym sondażu okaże się, że tych ludzi nie ma, więc wynik będzie jeszcze gorszy, więc więcej ludzi stwierdzi, o kurczę, to ja się od nich wycofuję i ta spirala będzie się kręcić. I może się skończyć na tym, że trzecia droga w sondażach wpadnie pod próg i nie będzie w stanie się spod niego wydostać. Do tego dochodzi aspekt tego, że ludzie często głosują na tą największą partię, jak już są w lokalu wyborczym, więc zawsze jeśli będą na tym progu, to jeszcze grozi to, że po prostu ludzie, bojąc się, że tego progu nie przekroczą, zagłosują na inną partię niż trzecia droga. To są naprawdę poważne problemy dla trzeciej drogi, to są w ogóle poważne problemy dla tej demokratycznej opozycji w takim rozumieniu, że gdyby trzecia droga wpadła pod próg, to jest właśnie scenariusz, w którym PiS może gdzieś tam próbować atakować samodzielną większość, szczególnie gdyby Konfa, no nie wiem, zrobiła jakieś, nie wiem, powiedzmy dziesięć procent, nie, albo dziewięć procent, to w ogóle PiS naprawdę realnie może próbować atakować yy, samodzielną większość. Więc sytuacja jest niezwykle napięta i niezwykle ciekawa. Trochę pytanie brzmi, to jest nas naprawdę nas to ciekawi, czy w jakimś momencie przełomowym Donald Tusk stwierdzi, okej, trzecią drogę trzeba wybudować, żeby jakby oni na pewno przekroczyli próg, czy stwierdzi, dobra, oni progu nie przekroczą, trzeba ich zjeść do zera, w sensie trzeba zjeść im całe poparcie, bo to będzie naprawdę ciekawe. I czekamy na pierwsze oznaki jakiegoś ruchu w tą stronę. Takiego ruchu, w którym P O zacznie albo pomagać trzeciej drodze, albo w nich nawalać z całej siły i po prostu kraść im poparcie jak tylko leci. To jest dla nas naprawdę ciekawe. I z tych powodów, o których wszystkich mówimy, uważamy, że w tym momencie PiS jest w naprawdę mocnej pozycji i naprawdę może atakować wysokie lokaty. Platforma Obywatelska, jeśli nie odzyska tempa teraz po tej konwencji, to może być ciężko zrobić to w najbliższym czasie, więc to będzie bardzo spory problem.
Lewica jest sobie stabilna, Konfederacja ma potencjał na wzrosty, ale no też jest w jakiejś takiej ciężkiej sytuacji, trochę w stagnacji. Zobaczymy, czy znajdą wyjście z tego impasu. I trzecia droga, która jest największą niewiadomą i faktycznie ma bardzo, ale to bardzo poważne problemy. I to mogłoby być zakończenie tego odcinka, ale nie jest, bo musimy wam wrzucić jeszcze parę informacji, które jakby, no nie chcieliśmy wrzucać w tą taką dużą analizę, taką całościową, a są po prostu fajne, śmieszne, ciekawe i tak dalej. Więc szybko. Giertych. Giertych robi giertychowe rzeczy. Giertych stwierdził chyba, że no, oni powołali go nie bez powodu, <laughs> więc on po prostu kręci imbę. Stwierdził teraz, że chce, żeby Jarosław Kaczyński pod wariografem odpowiedział na pytanie, czy przypadkiem nie kazał lądować yy, samolotowi? Samolotu? Nie kazał samolotowi lądować w Smoleńsku? Wiecie, o co chodzi w każdym razie. I on chce tego pod wariografem, żeby Polacy się wreszcie dowiedzieli i tak dalej. Ciężko nawet to chyba skomentować w jakiś sposób, no to jest chyba po prostu to, czego wszyscy się po Giertychu spodziewali, takie mamy wrażenie. Nie zaskoczył jakoś specjalnie skalą czy mocą swojego zagrania. Nie mamy chyba nawet nic do powiedzenia, po prostu Giertych robi giertychowe rzeczy, co do których jakby po to on tam jest. Czy to będzie skuteczne? Uważamy, że to nie jest skuteczne, chyba że zirytuje Jarosława Kaczyńskiego, jakby doprowadzi go do wściekłości i tak dalej, Jarosław Kaczyński jakby wiecie, wybuchnie czy cokolwiek. To wtedy, tak, to wtedy byłoby ultra skuteczne. To jest takie zagranie z kategorii jest jeden procent szansy na powodzenie, a jak się nie uda, to w sumie Giertych to Giertych, więc jakby... No. To jest chyba takie postawienie totka w wypadku Platformy Obywatelskiej, stwierdzi, dobra, to jakby to nie jest, jakby wiecie, dużo szans, ale no dobra, zaryzykujmy. Jakieś takie zagranie, tak to widzimy. Dalej, PiS zrobił wybitny spot z ambasadorem Niemiec, który dzwoni do, do Kaczyńskiego i zaczyna mu tłumaczyć, że jakby chciałby, żeby wiek emerytalny był taki jak za pana Tuska, a Kaczyński odkłada telefon i jakby wiecie, mówi, czy do telefonu jeszcze mówi, że to już nie jest y, tak jak za pana Tuska, tutaj nie będziemy spełniać waszych poleceń niemieckich, jakby cześć, jeszcze nie mówi cześć, rozłącza się zły. Mocne, bardzo mocne, bardzo śmieszne. Ogólnie wszyscy mają z tego bekę, widzieliśmy, że już naprawdę jakby ilość memów z tego jest jak na tą kampanię naprawdę duża, w sensie to chyba taka jedna z pierwszych rzeczy, która aż tak podebrała, jeśli chodzi o ilość memów w internecie, jakimś TikToku i tak dalej. No oczywiście był generator memów P O, ale on z innych powodów był, w sensie on był nieudanie memiczny, a to jest też nieudanie memiczne, tylko tam miało być memiczne, a nie było. Znaczy było, ale nie w taki sposób jak P O chciała, to miało być na poważnie, a jest memiczne. Więc jakby wiecie, no w sensie zabawna sprawa, spod złoto, jeśli nie widzieliście, musicie koniecznie obejrzeć, naprawdę musicie obejrzeć. Dwie minuty, warto, z popcornem, super sprawa. I ostatnia już sprawa, bo się topię przed tymi lampami. Polska jest jedna, czyli nowy komitet ogólnopolski, który dostał się, jakby będzie kandydował w całej Polsce. Bardzo tak, no w sensie na, na ostatnią chwilę, takim ostatnim rzutem na taśmę się dostają, no ale weszli i no co, no jak można ich scharakteryzować tak bardzo pokrótce, bo pewnie wielu z was nawet nie wie, że oni istnieli. Yy, no to jest bardzo patriotyczny ruch, oni mówią sobie, że są bardzo patriotyczni. Są patriotyczni do tego stopnia, że uważają, że to jest pierwsza raz w ogóle chyba w historii, kiedy można zagłosować na prawdziwych patriotów, bo oni są jedynymi prawdziwymi patriotami, co już pewnie sprowadza was na pewne tory myślenia, gdzie byście tą partię, jakby wiecie, osadzili. No więc jakby z takich rzeczy, które jeszcze bardziej wam to wyjaśnią. Jest to organizacja założona przez prezydenta Siemianowic Śląskich, który no z takich swoich rzeczy, na przykład jako prezydent miasta, to oddał miasto pod władanie Maryi i ona została menadżerem tego miasta. To ogólnie oni właśnie mówią, się odwołują do właśnie wartości bardzo chrześcijańskich, bardzo nie lubią szczepień z takich rzeczy często różnych, no co dalej, no Polski węgiel, polskie rolnictwo są najważniejsze rzeczy. Ogólnie to jest ten model jakby ideologiczny partii. No wydaje nam się, że tam ruchu czy komitetu, wydaje nam się, że rozumiecie mniej więcej, jakby chyba nie trzeba wchodzić w jakiś specjalny ich program. W tym momencie przynajmniej oczywiście. Jest to taki trochę, nie oszukujmy się, plankton w tych wyborach, no byli bezpartyjni samorządowcy, którzy mają trochę większe szanse na zgarnięcie jakiegoś poparcia, no są też oni, tutaj zobaczymy. Czy będzie miał to wpływ na wybory? Może zgarną jakichś wyborców suwerennej Polski, czyli co za tym idzie osłabią PiS w jakimś stopniu, ale w jak silnym nie mam pojęcia. Ewentualnie może też będą w stanie podkraść jakichś wyborców od Brauna, na przykład, nie? Ale no trochę nie wiemy, szczerze powiedziawszy. Chyba trochę tego nie widzimy, ale no może, może się zdziwimy, może będą mieli poparcie większe niż zero przecinek zero jeden procent. To wie, ale w każdym razie zostawmy to, oni nie są teraz najważniejsi, ale pewnie jeszcze coś o nich na tym kanale wspomnę, tak jak o każdej innej partii, więc jeśli chcecie wiedzieć, co się dzieje w tych wyborach, co się dzieje w tej kampanii, jak to wszystko się skończy, to pewnie już po, ale y, ogólnie chcecie wiedzieć, co się dzieje w polskiej i zagranicznej polityce, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy. Serdecznie dziękujemy Incogni, zapraszamy do linku w opisie naszego kodu jeszcze raz. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy, to jest nasz Instagram, serdecznie go polecamy, a my serdecznie dziękujemy naszym patronom i zachęcamy do zerknięcia naszego Patronite'a. Staramy się starać dla was. Cześć.